Witam Was serdecznie już prawie że nocną porą, 22:02 na zegarku, ale taki mam ostatnio scenariusz dnia każdego poprzedniego i najbliższego, że o tej porze dopiero mniej więcej do domu wracam. Więc dzisiaj pierwszy etap rozpoczynam o tej porze, a jutro po nocy będę robił etap drugi. Odpowiedź na pytanie, czy mielonkę można wędzić? No oczywiście, że można, przecież każda kiełbaska to mielonka, cienka, gruba, to są mielone mięsa umieszczone w jakiejś osłonce. No ale jeżeli tej osłonki nie będzie, no jeżeli surowe mięso położę na ruszt, to mi przeleci. Jeżeli spróbuję to powiesić na hak, a będzie to miało postać mieloną, to też mi spadnie, więc odwróćmy proces i sprawdźmy. Czyli najpierw zrobię mielonkę w szynkowarze, uzyskam zwartą formę, a potem spróbuję to uwędzić. I zobaczymy, czy ten proces ma sens i jakie daje efekty. Żeby przy okazji, skoro już eksperymentuję z jakąś nową ścieżką, nie powtarzać czegoś, co już kiedyś było, więc eksperyment także i na tym etapie, chociaż taki może nie do końca, bo to nic wielkiego, innowacyjnego nie będzie, no ale też powinny być to jakieś ciekawsze, nowsze smaki. Filet z piersi indyka. Jak już robię dwa szynkowary, bo tak mam przygotowane, to przygotuję dwa różne mielenia. Drobne mielenie i mielenie na szarpaku. To też po to, żeby zobaczyć, czy struktura mielenia na ten późniejszy proces wędzenia będzie miała wpływ, czy nie. Dodatki. Sól albo zwykła, albo peklująca, albo mieszanina. To mięso drobiowe, więc jakoś tam szczególnie koloru się w nim nie ocali, ale zastosujcie tak jak chcecie, około 16-17 gramów na kilogram. Do jednego szynkowara, do każdego szynkowara dam sól, dam pieprz, a dodatkowo jeszcze dołożę do jednego dwie łyżeczki pełne majeranku, a do drugiego dwie łyżeczki czosnku niedźwiedziego, więc będą też różne smaki. Będzie też coś jednolitego. Musiałem wygrzebać. Taka zapakowana jeszcze osłonka z przyprawami. Już takich na innych filmach używałem, ale bardzo mi się podoba ten efekt przypraw naokoło. To w tej chwili jest na tkaninie, ale po zakończonym procesie parzenia ja tą tkaninę zdejmę, więc to też nie będzie żaden element spinający to w całość. Ale lubię tą mieszankę, jest fajna, pikantna i daje świetny efekt wizualny.
Zaczynam. Zmielę, napełnię szynkowary, przyprawię wcześniej oczywiście. Będę dzisiaj jeszcze parzył, ostudzę. Jutro poproszę domowników, wyjmą to mięsko i w takiej suchej postaci spróbuję to położyć w wędzarni i uwędzić. Relację zdam za 2-3 dni. Na razie. Przygotowuję osłonkę z przyprawami. Formuję z mięsa walec i owijam osłonką. Lekko ubijam w szynkowarze. Z drugą porcją mięsa postępuję podobnie. Pełne szynkowary będę parzył. Woda 80-85 stopni Celsjusza, czas 2 godziny.
Odglebam zgromadzone pod pokrywą skropliny, studzę w zimnej wodzie i wstawiam na noc do lodówki. Następnego dnia wyjmuję mięso z szynkowara i odwijam osłonkę. Kładę na ruszt i osuszam. Następnie wkładam do wędzarni. Na zewnątrz 2 stopnie Celsjusza. Ustawiam minimalną temperaturę wędzarni na 40 stopni. Zrębka przypadkowa, buk i śliwa. Po 2 godzinach kolor jest, ale słaby. Temperatura wędzenia ustaliła się na około 55 stopni. Zostawiam jeszcze na godzinę. Koniec wędzenia. Zostawiam, by wystygły i chowam na noc do lodówki. Poranek dnia następnego. Wędzonką pachnie cała lodówka. Przede mną dwa kawałki mielonki, spójne w całości. I gdybym miał na tym etapie prorokować i wnioskować, może nawet bardziej spójne niż po wyjęciu z szynkowara. Czyli proces wędzenia w temperaturze Około 50 kilku stopni, bo tak to się ustabilizowało. Ja na grzałkach w borniaku ustawiłem 40, żeby nie było niżej, ale sam generator dymu nagrzał wędzarnię trochę trochę więcej. Ale to były parametry, jakich oczekiwałem. Nie chciałem iść za wysoko, nie chciałem za gorąco. Chciałem właśnie mniej więcej utrzymać się w tym zakresie nie wyżej niż 60 stopni. Zajrzyjmy do środka, bo pachnie wędzonką świetnie. No, tu widać, jak się przyciemniło, bo to jest ciemniejsze niż było. Tutaj na samym czystym mięsku też się odłożyło. No to jest ta druga strona, gdzie był woreczek, to jest mniej regularne, bardziej wgniecone. Ale teraz nawet nie oznaczałem, który jest który, po prostu przekroję i zobaczę. A może z tej mniej estetycznej strony. Jest mieloneczka domowa. Drugą. No i teraz, która jest która? Po zapachu nie wyczuję, gdzie majeranek, gdzie czosnek, bo wędzonka dominuje. Szczerze mówiąc, jakiejś większej różnicy nie ma. Tu jest, wydaje się, że jest troszeczkę bardziej grubo niż tutaj. Także jakby się chciało uzyskać większe kawałki, to szarpak nie wystarczy. Ładnie pachnie, spójne, co najważniejsze. I teraz jeszcze, czy na tej osłonce, w tej formie nie odłożyła się jakaś goryczka, czy jakieś kwaskowe posmaki. Spróbuję.
Na pierwszy plan od razu wybijają się dość pikantne przyprawy, które są tutaj. Nie ma tutaj niechcianych zapachów, smaków, posmaków, które mogły być wadą wędzenia, czyli żadnych kwasków, żadnej goryczy. Po prostu pikantność zewnętrzna przypraw. <clears throat> A właśnie tutaj się najbardziej obawiałem, że może się odłożyć właśnie coś niechcianego, ale nie. Wędzi się normalnie jak zwykła wędlina, jak zwykła kiełbasa. Pierwszy to mój taki test. Jeszcze spróbuję na drugim, ale poziom wysuszenia powinien być dokładnie ten sam. Jeżeli dodawać do środka przypraw przy tej osłonce zewnętrznej, to naprawdę multum, bo nawet w smaku ona tak dominuje, że nie jestem w stanie wyczuć, <laughs> która to wędlina jest z majerankiem, a która z czosnkiem niedźwiedzim. Pikantna osłonka zrobiła robotę i jest na pierwszym planie. Co myślą? Skoro w zwykłej wędzarni w niskich temperaturach dało się uwędzić takie dwa kawałki mielonki, czyli każdą mielonkę z szynkowara można poddać wędzeniu. Mało tego, wydaje mi się, że bez problemu, skoro to są niskie temperatury, da się je też wędzić we wszelkich odmianach wędzarni balkonowych, wędzarni w garnku, gdzie unikamy tego problemu, że wędlina się mocno zaczyna pocić, robi się wilgotno w takim garnku czy w takiej małej wędzarni i tam właśnie powstają te niechciane, głównie kwaskowe posmaki. Tutaj zrębki w wędzarni takiej balkonowej wysypać bezpośrednio w tym miejscu, gdzie grzeje palnik. Zrębkę dać drobną, żeby nie wymagała wysokiej temperatury do zatlenia się, czyli do wygenerowania dymu. Nie trzymać wysokiej temperatury, czyli zmieścić się właśnie do tych 60 można na jednym palniku, po to, żeby temperatura była niska, żeby był dym i będzie wędlina własnej roboty. Najpierw parzona w szynkowarze, potem wędzona, czyli odwrotnie, bo zwykle wędzimy i przetwarzamy cieplnie w wędzarni, ewentualnie wędzimy i parzymy. Tutaj proces jest odwrócony. Najpierw obróbka termiczna, a potem aromatyzowanie dymem. I nie chwilę, bo ja to kilka godzin wędziłem. Da się i jest naprawdę, naprawdę smaczne i ma wszelkie cechy standardowej wędliny.
wędzonej. No, wędlina z szynkowara jest z założenia sprasowana i dość sucha, więc nie spodziewajmy się soczystości jak z szynki krojonej, właśnie przetworzonej w wędzarni i krojonej, gdzie soczek z niej cieknie. Tutaj czegoś takiego nie osiągniemy, ale no, nie wszystko można mieć. Pyszna, smaczna rzecz. Zapraszam na kolejne odcinki. I smacznego Wam życzę. Na razie, hej! Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.